Dzień dobry, jest lato, dobry czas na takie koszule. O, i proszę bardzo, cejrowski kropka com łamane przez koszulę, tam można zamówić takie pudełko, tylko uwaga, uwaga, z kodem lato dwadzieścia procent taniej.
Dzień dobry Państwu, witam w programie Antysystem. Ja siedzę w Warszawie, a Wojciech Cejrowski...
Ja siedzę w Ameryce.
Hmm. Czyli wszystko jest tak, jak być powinno. Gorzej jest z przebiegiem sytuacji na froncie na Ukrainie, no bo niestety nie sprawdziły się te optymistyczne głosy, które mówiły o tym, że rosyjska ofensywa zatrzyma się na Bachmucie i Rosjanom nie uda się go zdobyć i że lada moment no, ruszy jakaś bardzo silna kontrofensywa ukraińska. Być może ona nastąpi, być może nie. Na razie jej wciąż nie ma. Natomiast no, powiem tak, mówię o tym dlatego, że gdybyśmy przyłożyli do tego, co obecnie widzimy, te zapowiedzi ekspertów i te ich słowa wcześniej mówiące o tym, że lada moment rosyjska armia się rozsypie i że mamy do czynienia tak naprawdę z czymś, z jakimś pozorowaną potęgą, to niestety, mówię wyraźnie, niestety się chyba nie sprawdza. Co pan na to?
Nie sprawdza się. Niestety bym przyłożył raczej do tego, że ci eksperci niestety ciągle są ekspertami. Bo w rządzie powinno być tak, że jeżeli się człowieku pomyliłeś w doradzaniu premierowi, to premier cię wywala. Ludzie mieli do Trumpa pretensje o to, że on całą masę ludzi wywalał, szczególnie pierwsze dwa lata jego kadencji polegały na tym, że przyjmował kogoś, no to tam się ucieszyli albo zmartwili, że akurat tego przyjął, a nie innego ich kolegę, a potem ich wywalał. I panowało takie przekonanie również po prawej stronie, że ten Trump to pewnie złośliwy jest strasznie, nie umie z ludźmi współpracować, skoro musi ciągle wywalać i przerzut ludzi przez Biały Dom był ogromny. Natomiast teraz się dowiadujemy już po jakimś czasie, jak oni opisali książki, ci wywaleni, złośliwe wobec Trumpa, jak się to czyta z, z takim dziennikarskim nastawieniem, że nie szukam emocji, tylko szukam, gdzie się wygadał. Jakie hmm. fakty podał. Okazuje się, że on wywalał za niekompetencje. Przecież nie wiedział, kto w Waszyngtonie ma kompetencje dobre, a kto złe, bo on w biznesie działał. Natomiast w biznesie wiedział, że biorę kogoś i bardzo szybko go wywalam, zanim narobi większych szkód. W rządzie polskim, już tylko na tym się skupmy, powinno być tak samo. Jeżeli premierowi X może być Morawiecki, albo Mazowiecki, albo dowolny inny, Krakowski, zależy na tym, żeby dostawał prawdziwe, dobre dane, no to bierze jakiegoś eksperta, już sam się nie zna, ma się znać na ogólnym zarządzaniu i być patriotą. No ale przekonuje się potem, że ten ekspert się pomylił raz, drugi, trzeci w sprawach Bachmutu. No to wywalamy go z pracy, bo nie zna się. Akurat na tej wojnie, może się zna na jakiejś innej, pomylił się już kilka razy, w związku z tym chcemy innego w to miejsce, lepszego od niego, takiego, co się... Nawet wróżkę Pellegrini, pod warunkiem, że się nie będzie myliła.
Ale to by zakładało, że mamy do czynienia ze sprawnie działającym państwem. Ja przypomnę, że my, my rozmawialiśmy o tym chyba dwa tygodnie temu, jeśli się nie mylę, że dotyczyła kwestii, no, wydaje się bardzo ważnej z polskiego punktu widzenia, czyli tej rakiety, która została znaleziona przypadkiem pod Bydgoszczą. No, minęło tyle czasu i właściwie wydarzyło się w międzyczasie tak. Było oświadczenie ministra obrony narodowej, czyli pana Błaszczaka, który ogłosił, że nie został poinformowany przez dowódcę wojsk operacyjnych na temat tego, że ta rakieta się tam...
I już pierwszy won, już dowódca wojsk operacyjnych jako nielojalny, który nie potrafi ocenić, co jest ważne, obojętne. Z, z tych powodów wywalamy już tego gościa. No i następny teraz.
Ale właśnie to jest, to jest najbardziej szokujące. To, to, no bo tak, minister Błaszczak powiedział, że nie został poinformowany i zgadzam się. Pierwszą rzecz to w takim razie okazuje się, że ten dowódca wojsk jest niekompetentny i należało go natychmiast wyrzucić, prawda? No to jest chyba, no tak.
No tak.
No ale on nie został, ale, ale niech pan zobaczy, co się dalej dzieje. Potem ten dowódca nie tylko, że nie został wywalony, ale sam wydaje oświadczenie, z którego w zasadzie nic nie wynika, poza tym, że wynika, że twierdzi, że w trudnej sytuacji, w jakiej żeśmy się znaleźli, to musimy, musimy, że tak powiem, współpracować ze sobą i trzeba pilnować, żeby układał się dialog. To jest po prostu wodolejstwo bez znaczenia. Prezydent, który jest tak naprawdę realnie mógłby podjąć decyzję, bo to jest też tak, że sam minister Błaszczak nie może wyrzucić generała, tego generała, tylko musi to zrobić prezydent. Prezydent bierze generała w obronę i wygląda na to, że już teraz nie wiem, czy to jest tak, że minister Błaszczak został oszukany, czy też on udaje, że został oszukany i my jesteśmy oszukiwani. No sprawa jest co najmniej zawikłana, a jeszcze jeden wątek bardzo ciekawy, kiedy oto na tę kwestię próbował, próbował jeden z dziennikarzy zapytać prezesa Jarosława Kaczyńskiego, to usłyszał, że każdy, kto mówi o dymisji ministra Błaszczaka, to jest w zasadzie agent Kremla.
No dobra. A co w sytuacji, gdyby ewidentny nie agent Kremla powiedział o ministrze Błaszczaku, że trzeba by go zwolnić, bo słaby jest?
Ale to nie ma takiej <laughs> możliwości, bo właśnie na tym polega, że tak powiem, szaleństwo debaty plemiennej, jaka w Polsce występuje, że, że skoro, że tak powiem, ja zresztą szczerze mówiąc nie wiem, nie wiem, czy minister Błaszczak tutaj ponosi winę, czy nie, ale pierwszy raz słyszę, że albo jest tak, że nie ponosi winy i odpowiada dowódca i wtedy się zwalnia dowódcę, a jak się go nie zwalnia, to znaczy, że jednak jest wina czy odpowiedzialność po stronie ministra. No to jest chyba logiczne.
Logiczne, a pan się zajmuje jakąś jedną sprawą, oni mają wybory, w związku z tym sukces im jest potrzebny, a jeżeli wywalą Błaszczaka, to naród im być może podziękuje za to, że wreszcie wspięli się na poziom taki, że decydują kompetencje, a nie nazwisko i lojalność bezpośrednia wobec Jarosława. Tylko no jesteś człowieku niekompetentny, to tak jak Trump, no po prostu wywalam cię, lubię cię, ale nie, do, nie nadajesz się do tej roboty. E, no to naród by im pewnie się ucieszył z tego tytułu. Osoby takie jak ja, które uważają, że Błaszczak nie chodzi w butach, tylko zawsze chodzi w miękkich kapciach, a od ministra obrony, a w tej chwili od ministra wojny. No powinniśmy zmienić myślenie, a może i nazwę, tak jak w przypadku Królewca. Całe życie mówiłem Królewiec, okręg królewiecki, a oni się upierali, oni nasi, Komisja Języka Polskiego się upierała, że Kaliningrad. Jakiegoś Kalinina, nie wiem co to za zbrodniarz ruski był, ale jak ruski to wobec Polski na pewno nieprzyjemny. To nie powinniśmy używać tej nazwy. E, oni się upierają przy Błaszczaku w miękkich kapciach, bo potrzebny im jest do wizerunku, że cała ta polityka i te wszystkie pieniądze wydane to robił człowiek, który się na tym zna, on jest najlepszy i nie możemy go teraz wymieniać przed wyborami na kogoś innego, więc to o to chodzi. Wyłącznie chodzi o wybory, a nie o to, co się z Polską dzieje. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.
No dobrze, skoro wyłącznie chodzi o wybory to i o to poszukiwanie sukcesu, to w zeszłym tygodniu Polskę odwiedził przewodniczący Rady Najwyższej Ukrainy Rusłan Stefanczuk i wygłosił...
To jest charakterystyczne imię, które y, chyba w obecnym kryzysie y, no patriota ukraiński to by se zmienił. Tak jak w Polsce były osoby po drugiej wojnie światowej, które zmieniały imię z Adolf.
Może sobie jeszcze zmieni.
Y, no bo
Ale co pan ma? Co pan ma przeciwko imieniu Rusłan?
no, że ruski. Rusłan, ruski ułan.
E, ale no to... No dobrze. <laughs>
To w rządzie, w rządzie to źle wizerunkowo wygląda. Drugiego imienia bym używał.
No dobra.
Ma jakieś pewnie...
Ja nie, nie jestem biegły, jeśli chodzi o imiona w ogóle już rosyjskie i ukraińskie w szczególności, ale skupiam się na tym, co pan...
No i co, że, co nam Rusłan powiedział?
No właśnie na tym, co pan nam Rusłan powiedział. Pan Rusłan wystąpił w Sejmie. Rzecz dotyczyła, no ten wątek, który moim zdaniem jest tutaj najistotniejszy, dotyczyła przeszłości i, i kwestii Wołynia. I w zasadzie moim zdaniem on w zasadzie nic nie powiedział. To znaczy yy, yy, powiedział tyle, jeśli opowiem tak, być może najbardziej pozytywną częścią było twierdzenie, że yy, yy, rząd Ukrainy zgadza się na przeprowadzenie ekshumacji, ale było to powiedziane w taki sposób dosyć ogólny, a ta ogólność była tym bardziej dziwna, że to nie było w takiej formule, że rząd Ukrainy się zgadza na te, na tę ekshumację, tylko na to, że ekshumację trzeba przeprowadzić i na Ukrainie, i w Polsce. W Polsce nikt nigdy żadnych, że tak powiem, ekshumacji tutaj nie zabraniał i w ogóle nie tego dotyczy sprawa. Więc i, i to, co mnie uderzyło w tej wypowiedzi, w tym wystąpieniu, to była taka, jakby to powiedzieć, no i, i tak, i jedni zawinili, i drudzy zawinili, i my wspólnie musimy, no tak jakby to nie chodziło o zbrodnię popełnioną na Polakach na Wołyniu przez ukraińskich nacjonalistów, ale jakby to powiedzieć, jedni drugich zabijali, ty, ci tych, tamci tamtych i wszystko takie relatywne. No i pan Rusłan to powiedział, niech pan sobie wyobrazi, no dostał brawo od całego Sejmu. Ja szczerze mówiąc nie bardzo wiem, skąd te brawa i dlaczego taka reakcja.
No bo oni są przyzwyczajeni słuchać czegoś, co w Ameryce się określa jako sałatka ze słów. Czyli wszystko posiekane na drobne kawałki i tam, człowieku, se znajdziesz wszystko, na pewno coś sobie wybierzesz. Jak ktoś lubi pomidory, znajdzie pomidorka, ktoś ogórki, to ogórka, a ktoś sałatkę odsunie se na dół. No, sałatka ze słów, czyli takie ogólnie, no tam no powiedział całą masę pojedynczych zdań, z których tam niektóre zgrabne są. Natomiast nie ma z tego wniosku, czy to jest kalafior, pomidor, czy ogórek, czy środkowy palec, który wam pokazaliśmy. Oni są do takich przemówień przywiązani, wygłaszają tego rodzaju tezy i sami wobec siebie i oni przyszli posłuchać osoby i bić brawo na koniec, niezależnie od tego, co ta osoba powie. Chyba żeby ta osoba nagle przyszła z czymś absolutnie nowatorskim, nowym i powiedziała, proszę Państwa, mówiliśmy często, i my, i wy, że zbrodnie były po obu stronach. Z tym, że zbrodnie Polaków były reakcją na zbrodnie ukraińskie. I proporcje tych zbrodni były takie, że my, Ukraińcy, nadziewaliśmy wasze dzieci na sztachety na oczach ojców przybitych do drzwi stodoły.
Natomiast wy nie zabijaliście naszych dzieci, wy nie nadziewaliście nikogo na sztachety, co powoduje, że nasze zbrodnie były po obu stronach, ale zbrodnia nasza była z takim dodatkiem bestialskiego okrucieństwa, którego nie było po stronie polskiej. Po stronie polskiej był bezgraniczny ludzki żal i niemożność udźwignięcia tego, co się widziało. I chęć mordu stąd się wzięła po stronie polskiej. No jakby coś takiego powiedział, to by była cisza, a nie brawa. I wreszcie może coś by się zdarzyło więcej niż dzisiaj tylko moja żałobna czarna koszula w złote palemki.
Ja się zgadzam, znaczy jeszcze powinien dodać do tego, że
Lepiej niech się pan nie zgadza, wezmę to na siebie.
dobrze, nie, ja się zgadzam, ja już też, wie pan, już uczestniczyłem w dwóch czy w trzech takich debatach i to zawsze to się kończy niestety tak, że w dzisiejszych czasach się na człowieka rzucają, nawet jak mówi rzeczy wydaje się najbardziej oczywiste, bo pan mówi o, o skali okrucieństwa i o sposobie i słusznie, ale ja jeszcze dorzucę jednak jedną rzecz. W przypadku tych zbrodni ukraińskich było to zaplanowane zimno i podyktowane przez ideologię mającą na celu zniszczenie polskości na tych terenach. Czegoś podobnego, czyli ideologii mającej na celu zniszczenie, wyrugowanie i wytępienie, po polskiej stronie z pewnością nie było, nie mówiąc już o skali też za, zabitych. Ale do, do, to ja zadam w takim razie jeszcze takie pytanie, które mnie też trapi. Zastanawiam się nad tym, bo w Polsce jeszcze jest też taki element, no mówi się o tym, że nie ma co za bardzo się o te kwestie upominać, bo tak naprawdę dzisiaj ten nawiązywanie do tradycji tej morderczej, zbrodniczej, to ono ma charakter, jeśli już w ogóle to taki antyrosyjski, a Polski to już nie dotyczy. I właściwie po, dlaczego nam ma na tym tak zależeć? Co pan sądzi o tego typu opinii?
Antyrosyjski?
No tak, tak można usłyszeć dzisiaj w Polsce, że, że jak, jak się ktoś tam nawiązuje do O U N, do U P A, do Bandery, do Szuchewycza, że to dla nas jest właściwie nie niebezpieczne, bo to jest, jakby to powiedzieć, część tej tradycji walki z komunizmem, a nie tradycji walki z Polską.
A, że na Ukrainie jak ktoś nawiązuje do U P A, to to jest skierowane przeciwko Rosji, a nie przeciwko Polakom, Lachom, jak mówili na nas.
Tak, tak, tak. Tak. I dlatego nie powinniśmy się domagać przepro-, nie powinniśmy się domagać rozliczenia z tymi zbrodniami, bo w gruncie rzeczy to, to nas to w ogóle, y, brak tych rozliczeń nie jest dla nas szkodliwy.
No, jestem przeciwnego zdania, gdyż ja się wywodzę z rytu rzymskokatolickiego. I są przykazania kościelne, zmarłych pochować. I to znaczy też, że godnie pochować, czyli dopóki te kości krzyczą, Wrzucone do dołów, spalone, bez nazwisk, bez krzyży, bez mszy żałobnej nad nimi, w, w miejscu, gdzie to się stało, dopóki nie ma porządnych cmentarzy, dopóki nie policzyliśmy, ile osób zginęło i tak dalej, to u katolika jest przykazanie kościelne, że zmarłych pochować. Dopóki żyją wnuki, czyli osoby, które mogą pamiętać własnych dziadków, to istnieją roszczenia. I to jest normalne podejście, nawet w prawie jest takie podejście, że jeżeli dopominasz się o zwrot majątku szesnaście pokoleń później i nie jesteś w stanie dokładnie wykazać, albo coś się zdarzyło przez te szesnaście pokoleń, już jest, no to już jest trochę daleko, żeby rościć sobie prawo do tamtego pałacu, chyba że arystokracja wciąż istnieje. Natomiast póki żyją wnuki, większość z nas pamięta własnego dziadka. W dzisiejszych czasach, gdy dzieci mamy późno, już mało kto pamięta pradziadka. Ja jak przez mgłę. Natomiast dopóki żyją wnuki, a żyją, no to należy takie sprawy załatwiać. Z Niemcami odszkodowania, a z Ukraińcami co? No właśnie, trzeba najpierw zdefiniować, co my chcemy załatwić.
No dobrze, to
Znalazłem, ma pan odpowiedź na pytanie, co my chcemy z nimi załatwić? Jedną ekshumację? Tylko ten jeden temat?
nie, chcemy...
Czy co?
Nie, nie jeden temat. No jak rozumiem, rzecz dotyczy nie tylko ekshumacji. Moim zdaniem dotyczy też jeszcze drugiej, może nawet ważniejszej kwestii poza ekshumacją i godnym upamiętnieniem ofiar, rezygnacji, a przynajmniej no, powstrzymania kultu zbrodniarzy. No, myślę, że sytuacja, w której czci się właśnie ludzi mordujących na masową skalę Polaków, jest dla Polski czymś nie do przyjęcia.
A, okej.
To tak uważam przynajmniej.
Tak, i Ukraińcy mogą sobie czcić kogo tylko chcą. Natomiast Polska w swoim oburzeniu na to, że czcicie zbrodniarzy, nie powinna utrzymywać stosunków takich jak teraz z Ukrainą. Bo to jest niegodziwość Polaków wobec własnych obywateli, wobec tych wnuków, którzy pamiętają, jeżeli Polska utrzymuje przyjazne stosunki z kimś, kto zgwałcił naszą babcię. I ten ktoś jest dumny z tego, że zgwałcił naszą babcię i jego dziadek. I nazwał ulicę jego nazwiskiem, nazwisko gwałciciela Bandery, tam na, na, i on jest z tego dumny. No to ja z nim nie chcę utrzymywać przyjaznych stosunków. Jakieś stosunki może muszę z nim utrzymywać, ale one nie mogą być na uśmiechu i na przyjaźni, że się nic nie stało. Bo ja się wtedy staję bydlakiem, któremu nie zależy na tym, że zgwałcono moją babcię w ogóle w żaden sposób.
No dobrze, a, a kontrargument... Ale to kontrargument, którym się posługują dzisiejsze polskie władze, jest taki. No na to przyjdzie czas, a obecnie jest tak, że toczy się wojna na Ukrainie, Rosja zaatakowała Ukrainę i my nie możemy tej sprawy podnosić, bo ważniejsze jest teraz wspólne, znaczy wspólne, ważniejsze jest to, żeby Ukraina skutecznie walczyła z Rosją, a takie wracanie do przeszłości ją osłabia, więc my sobie z tym przechodzimy nad tym do porządku dziennego i skupiamy się na tej wojnie z, z Rosją. Co pan sądzi o tym argumencie?
Ja sądzę, że to jest wybór. Mówienie nie możemy teraz To nie jest prawda. Nie chcemy teraz. Duda musi stanąć w prawdzie, jeżeli chce, żebym go odrobinkę szanował i powiedzieć: nie chcemy, my, rząd polski, ja, prezydent Rzeczypospolitej, nie chcemy się tym teraz zajmować. Chociaż żyją wnuki, chociaż rany w sercu krwawią do dzisiaj u osób, które pamiętają tamten czas, bo jeszcze i tacy są, którym się udało gdzieś przemknąć, pod korytem się schował. I tacy też żyją.
No to już jest rzeczywiście nieliczna grupa, ale, ale jest, rzeczywiście jest, tak.
No i musi im w twarz to powiedzieć. Nie będę się teraz zajmował waszą sprawą, bo ona jest dla mnie statystycznie mniej istotna niż cała reszta Polski. Takiego trudnego wyboru dokonałem ja, Andrzej Duda, w ostatniej mojej kadencji. Nie ubiegam się o reelekcję i podejmuję trudniejsze wybory właśnie w taki sposób. To trzeba powiedzieć prawdę.
Ale de facto, ale de facto, przepraszam, prezydent takie rzeczy powiedział. Przypomnę spotkanie, kiedy, kiedy spot...
De facto to nie jest to samo, że ja się muszę domyślać. On musi tę winę wziąć na siebie.
No,
Winę zaniechania tej sprawy musi otwarcie brać na siebie. Wtedy te rodziny się poczują trochę lepiej, że przyjął odpowiedzialność, a nie miglancuje, że nie, teraz niedobry moment, a kiedy będzie dobry? No to porozmawiamy jak będzie, bo jeszcze nie wiem. To jest miglancowanie. Ja chcę, żeby mężczyzna stanął i w twarz spojrzał ofiarom, tak jak prezydent amerykański jest zobowiązany przyjmować z, na lotnisku zwłoki Amerykanów, którzy zginęli w wojnach zagranicznych z jego rozkazu. I Trump o trzeciej nad ranem wychodził na płytę lotniska, a Biden się migał się od tego. Przyjeżdżały zwłoki z Afganistanu tych trzynastu żołnierzy, których zabił Biden, a nie Taliban. Biden ich zabił, bo ich wystawił w takie miejsce, że zginęli. Kompletnie nie musiał tego robić. E, musi wziąć to na klatę. Był taki przepis kiedyś, że jeżeli skazałeś kogoś, ława przysięgłych, nie wiem, czy to jeszcze obowiązuje we wszystkich Stanach, na karę śmierci, to ława przysięgłych musi widzieć wykonanie wyroku.
no to,
To było powstrzymywanie obywateli przed zemstą taką, że a, powiesimy cię, skórkowańcu, chociaż nie wiemy do końca, czy to ty. Y Świadomość, że ja będę musiał widzieć, jak go wieszają albo palą na krześle elektrycznym, powodowała, że się człowiek normalny mitygował trochę. No i Duda powinien spojrzeć w twarz tym szczątkom ofiar, które jeszcze przeżyły. I im to powiedzieć.
no zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Szczerze mówiąc, jakoś nie bardzo mogę w to uwierzyć, żeby tak się wydarzyło, biorąc pod uwagę ostatnie no, wystąpienia w tej sprawie prezydenta Dudy
Kapcie. Miękkie kapcie. Miękkie kapcie Błaszczaka i Dudy.
i jego słowa do księdza Isakowicza-Zaleskiego <clears throat> podczas jednej z tych uroczystości, kiedy w zasadzie mówił o tym, że te rodziny wołyńskie czy, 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 czy mają nie przeszkadzać. I, i tak naprawdę do tego to się sprowadzało. Ale nie chcę, żebyśmy wyłącznie rozmawiali.
To tak jak Edward Gierek mówił do rodzin katyńskich, czy który tam, że mają nie przeszkadzać, siedzieć cicho, bo przecież mamy małą stabilizację i nie podskakuj, to tam ten Katyń to w ogóle na pewno nie pra... To jest ta... ta...
Musi pan uważać. Ja użyłem takiego argumentu w jednej z dyskusji i, ogłoszo- i, i mój interlokutor, tak to powiem, powiedział, że jestem redaktorem naczelnym prorosyjskiego tygodnika, więc nie wiem, czy pan widzi, w co się pan pakuje.
Mm. Ja nie jestem redaktorem i, i żadnego tygodnika, więc dobra, niech mówię, to poproszę pensję redaktora.
Ale jest pan no... Ale...
Od razu wtedy proszę o pensję w dolarach, tak jak tydzień temu. Coś powiem.
Chciałem pana, chciałem pana ostrzec i uratować, ale nie udało się. Ale nie udało się.
Nie udało się. Chciałem coś, chciałem coś powiedzieć na koniec tego <laughs> Wołynia.
Nie udało się.
Coś, co się przyda może polskiej władzy. Przepiękna postawa Ukraińców w jednej kwestii powiązanej z Wołyniem. Otóż polski minister spraw zagranicznych powiedział, że Żeleński powinien przeprosić za Wołyń. W odpowiedzi usłyszał od ukraińskiego ministra, że nikt nie będzie mówił, co ma robić prezydent Ukrainy. Przepiękna, chociaż w, w...
To ja przepraszam, ale muszę pana sprostować. Sprostować.
No,
To nie, właśnie niestety nie powiedział tego polski minister spraw zagranicznych, tylko rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
to samo.
A nie, nie, bo zaraz nie, rzecz.
Ten sam poziom intelektualny, nawet rzecznik, podejrzewam, jest mądrzejszy od ministra.
W tej sprawie wygląda na to tak, ale to ja, to ja dopowiem jedną rzecz. Ledwo rzecznik powiedział tę sprawę, powiedział to, co pan zacytował, to wiceminister spraw zagranicznych powiedział, że tak naprawdę powinniśmy, nie powinniśmy się tą sprawą specjalnie zajmować. Czyli zdezawuował to twierdzenie tak szybko, jak się tylko dało, a na to odpowiedział rzecznik, a ściślej mówiąc ambasador Ukrainy w Polsce, to co pan zacytował, czyli nikt nie, nie może dopominać się przeprosin od prezydenta Ukrainy.
To jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, że zrobił to ambasador, bo to jest wskazanie dla naszych ambasadorów w Izraelu, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, na Ukrainie. Nikt nie będzie mówił, co ma robić polski rząd. Nikt nie będzie mówił prezydentowi Ukrainy, co ma robić, mówić, za co przepraszać prezydent Ukrainy. Przepiękna postawa ambasadora Ukrainy, e, który jest patriotą i broni swojego kraju. Że w złej sprawie to jest moja prywatna ocena. Natomiast sam rytm tej postawy jest jak najbardziej prawidłowy. Gdy ktokolwiek, kiedykolwiek w Unii Europejskiej, w Ameryce, w O N Z będzie podskakiwał, że prezydent Rzeczypospolitej bądź premier Morawiecki ma coś podpisać albo zrobić, albo nie powinien czegoś mówić, odpowiedź ambasadorów wszystkich powinna być dokładnie taka. Cytat z bohaterskiego ambasadora Ukrainy w Warszawie, który powiedział naszym to, co powinni usłyszeć. Nikt nie będzie mojemu prezydentowi mówił, co mój prezydent ma mówić.
O, słusznie, ale ja dorzucę do tego jednak pewną, <laughs> pewien jeszcze jeden element, mianowicie, że uważam w tej sprawie, że my jesteśmy sobie niestety sami w dużym stopniu winni. To znaczy, najpierw od, mówimy przez wiele miesięcy, że kwestia wołyńska w ogóle nie jest istotna i że nie wolno jej teraz poruszać, bo teraz ona jest, tylko przeszkadza, a potem nagle zmieniamy ton, dostajemy po głowie od ambasadora Ukrainy i znowu zmieniamy ton. To jest kompletnie niepoważne. To jest po prostu no, zachowanie, jak tak powiem, pijanego, który od ściany do ściany, od ściany do ściany. Mówię to po to, żeby powiedzieć,
Ambasadora Ukrainy, ambasadora Ukrainy wynająłbym na szkolenia. Szkoda, że w czasie urzędowania ambasadorki amerykańskiej Mosbacher nie było tych szkoleń, żeby polscy się nauczyli, co odpowiadać, jak pani Mosbacher się szarogęsi. Czy teraz ten pociotek w,
no teraz Mark Brzeziński, że tak powiem, przejął tę rolę.
Brzezińskiego, tak, okropna, okropna rodzina. Brzeziński był w, w administracji Cartera, najgorszego przed Bidenem, prezydenta Stanów Zjednoczonych, to Amerykanie wszyscy się z tym zgadzają, po prostu, że okropny był. Administracja, która sobie z niczym nie radziła. Myśmy strasznie byli dumni w Polsce czasów Gierka, że Polak gdzieś tam w Białym Domu doradza prezydentowi i jeszcze mówi po polsku w dodatku. Byliśmy z tego powodu dumni. No, nam każdy nas cieszył wtedy, niezależnie jakiego koloru był. Jego córka w C N N-ie występuje czy gdzieś tam strasznie głupia. I ambasadorem teraz jest jakiś jego syn, czy pociotek, czy nie wiem kto tam. To nie jest dobre gniazdo Brzezińscy.
No dobrze, ale pani Mosbacher, ale pani Mosbacher nie była szczególnie związana z nikim <laughs> wcześniej.
Nie by, ale gdyby, gdyby polska władza jej odpowiadała tak, gdyby polska władza jej odpowiadała tak jak ten ukraiński ambasador w Warszawie, to bylibyśmy potęgą.
Nie, i, a, a, a to, co wyrabiała w Warszawie, to, co wyrabiała w Warszawie, to już jest... No, no właśnie, ale nie jesteśmy. No dobrze, rozumiem, że mamy dobre rady dla polskiego rządu. Zobaczymy, czy z nich skorzystają. Jakoś nie bardzo w to wierzę.
Powiem panu albo pokażę, jak wygląda polski rząd.
O.
Mają nawet nie wskazujące palce i broń Boże nie mogę pokazać do kamery środkowych. Oni mają kciuki wsadzone głęboko do uszu, a ponieważ pomiędzy uszami jest niewiele, to potrafią się złączyć kciukami wewnątrz własnej głowy poniżej nosów i nic nie słyszą z tego, co się do nich mówi. Amen.
Amen.